Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jestem nad dwuhektarową stawem nad piaskownią. Łowię na grunt i na spinning. Wpadł już jeden szczupaczek i jeden karaś, którego już pewnie widzieliście, bo wstawiłem to na początku filmu. I łowimy dalej. Taki szczupak. Ło, sześćdziesiąt trzy centymetry. Taki szczupaczek. Ale fajny. No, wypuszczamy. Szczupaczka już teraz wypuszczamy. Zmierzy-, zmierzyłem go, jest szczupły. Ma sześćdziesiąt trzy centymetry. Dobra. Idziemy go wypuścić. Napowietrzymy go. Chodź, ale czysta woda. Uh, uh. Chodź, chodź, chodź. Trzeba cię napowietrzyć. Normalnie on jest taki śliski, że go się złapać nie da. O, popłynął. Ładnie. Stoi sobie szczupaczek. Za chwilę pewnie popłynie. No. Ale ładny. Pięknie ubarwiony. Fajny, fajny. Jest karach. Taka karacha. Ale duża karacha. Uh. Taki karach. Zmierzę ją. O! Zmierzę tą rybę. Ma trzydzieści sześć. Gdzie? Prawie podczepiłem rybę na spinning. Jest tu łuska. Pewnie karaś. No, karaś pewnie. Jest ryba na spinning. Kurde, zerwała się. O! Kolejny, drugi już karaś. Też trzydzieści siedem centymetrów. On idzie do siatki. Taki karach. Leci do siatki. Opsa, leci do siateczki. Fajne dwa karachy już w siatce.
Jest taki karpik. Nagrałem rolę. Wędkę mi wciągał do wody. Taki, nie wiem, z pięć, trzy lub cztery kilo ma. Grubiutki karpik. Proszę zobaczyć. Ach, grubiutki karpik. No fajny, leci do siatki. O. Ten karp ma jednak siedem kilo, bo taki pan przyszedł i powiedział, że ma sześć spokojnie, czyli myślę, że ma siedem kilo. Więc moja życiówka. Tak to to złowiłem, no, mój największy to był półtora kilogramowy, a tak to to mamy siedmiu czy sześciokilowego karpia. Fajnie. Jest trzeci karasek. trzydzieści siedem centymetrów znowu. Taki fajny karasek, trochę tu krwawi, ale to karaś, więc nic mu nie będzie. Leci do siateczki. Jest kolejny karaś, tym razem najmniejszy, no ale też przyzwoity, ładny karaś. Tego karasia już od razu wypuszczamy i idziemy wypuszczać ryby z siatki. O. Popłynął. Karasek. Jeszcze dwa karaski. Jeden. Ło. Ło. Drugi. I trzeci. I ostatnia ryba to karpik. Ojej. I ostatnia ryba to karpik. Tak, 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 tak. O, zahaczył się. Ale mnie klapie. No. Wypuszczanie udane. Udany połów. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw łapeczkę, subika, no i cześć.